Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku Pokémon Platinum Ultimate Randomizer Nuzlocke. Nie jestem pewien, wręcz powiedziałbym, że nie mam pojęcia, jak przyjęliście pierwszy odcinek, ponieważ jeszcze go nie wrzuciłem. Ale mam wyrenderowany, jest elegancko, no i uważam, że można kontynuować tę serię. Od razu oczywiście sprawdzimy naszą drużynę. Wytrenowałem wszystkich do levelu ósmego. Jest oczywiście wśród, wśród tych poków Swagsire, czyli nasz Wooper. Właściwie powinienem im wymyślać jakiś sposób mówienia, bo on jest taki Whopper! To może być Swax, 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 Swax. Nie wiem, zobaczymy. No i ma on naturę Quiet, czyli bodajże... Nie wiem, coś tam na rzecz Speeda. Coś tam na rzecz Speeda. Muszę sobie poprawić słuchaweczki. O, teraz leżą dużo wygodniej. Z takimi oto e, statystykami, z ruchami Dizzy Punch, Special Rend, Octazooka i Fire Fang. Ponadto mamy Grabiego, czyli Kinglera. No, z naturą Impish, z potężnym defensyw, z potężnym defensem, potężnym atakiem, tak? Z Psycho Cut, Psycho Cut, kurwa, co? To nie ja. Psycho Cut, Twin Needle Spark i nowo poznany Poison Jab zamiast Power Tricka lub Splita, nie pamiętam któregoś z nich. Poison Jab się po prostu nauczył chyba level później, więc czemu by nie? No, na którymś tam levelu. Ponadto Knuckles, zobaczcie, jak on skacze! O, jaki on jest zajebisty! Knuckles, czyli Sandshrew, powrócił z poprzedniej serii z Backwardsów. Ma on takie oto statystyki, niezbyt zadowalające. Poczekamy, zobaczymy. Ma ruchy Needle Arm, Substitute, Gunk Shot i Moonlight. No i oczywiście nasz starter, czyli ten Zelda, który zaraz będzie miał dziesiąty level. Wszystkich do ósmego, tego do dziewiątego wytrenowałem. Z naturą Relaxed, takie oto staty. Jak na razie też nie ma szału. Astonish, Flamethrower, Bite i Focus Miss. No, więc tak oto wszystko to wygląda i dzisiaj pójdziemy po prostu dalej i zobaczymy, może, może nas już czeka pierwsza śmierć. Właściwie jest już wieczór, bo jest osiemnasta jedenaście, czyli powiedzmy, że wieczór. Kostka nam teraz przepowie, ile czeka nas śmierci w dzisiejszym odcinku. To jest kurwa między pięć a sześć, no nie. Tak się nie robi, kostko. No dobra, to nic, zobaczymy. Road dwieście dwa, tutaj złapaliśmy naszego Kinglera. I innym Pokemonem, jakiego mogliśmy tu mieć, jest Ariados, więc ja się cholernie cieszę z Kinglera. Możemy z Firefanga zaatakować. On chyba miał jakiś elektryczny ruch, bo nie zadziałał na mnie. Ale nie przeczytałem. O, jesteś trenerem, więc yy, tak jak ja, nasze oczy się spotkały, no to musimy walczyć. No i, i walczymy. I to jest Youngster Tristan, okej.
<laughs> Grabi? Payback. Okej, to jest y, fizyczny ruch. On nie ma zbyt genialnego ataku, a my mamy dobrą defensywę. I mamy Sparka. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to jednak Kyogre, no kuźwa! Dobra, pokonany bez większych problemów, żeby nie powiedzieć, że... Smokescreen, w sumie to mi się może przydać, Smokescreen. Zamiast Dizzy Puncha. Bo Dizzy Punch nie jest jakimś szałem. Poison Powder, o mój Boże, nigdy w życiu. Give up. Mm. Smoke, Smokescreen może mi uratować dupę w razie czego. Octazukę sobie damy na pierwszy slot. Smoke, smoke Screen na ostatni. Smoke Screen? Jaki smoke? Smoke... Kurwa. Pfu. No nic. Szpieguję moim małym oczkiem. O, trener, proszę o walkę. Dobra, zobaczymy. Panienka Natalii. Ma Munchlaxa. Okej, czyli Kubuś wersja Bobas. Firefang. Charm mi obniżył ten... Obniżył mi atak i jeszcze sobie wzmocnił ostro Special Defa. Vice Grip. Okej, nie ma problemu. Pokonaliśmy Kubusia. Mini Kubusia. Kolejnym Pokemonem będzie... Growlithe! To nic, Octazuka. Nie ma leczenia się, spoko, nie ma problemu. I walczymy tutaj z koleżką, który po raz kolejny, no teraz jest Youngster Logan i ma Registeel! <gasps> On ma wybuch... A nie, przecież to jest random... On nie wybuchnie, przecież to jest randomizer. On ma Solar Beam! Ja mam trzy Pokemony podatne na roślinę. Znaczy ja rozumiem, że Registeel nie ma zbyt wysokiego special ataku, ale nasz Swagsire by nie przeżył Solar Beama, nie ma opcji. I tak robi dużo. Flamethrower, nie żyjesz. Już się boję, że eksplozja i, i zaraz będę musiał coś poświęcić. Sonic Boom? Nie ma takiej opcji nawet. Give up. Nie bierzemy Sonic Booma. Dobra, czyli spotkaliśmy już dwie legendy! I Geodude, Geodude. Dobra. Geodude nie ma tym razem Brick Breaka i nie jest na setnym levelu, więc spoko. Mamy Jubilife City i od razu Dawn. Czy Dawn będzie chciała z nami walczyć? Miejmy nadzieję, że nie. Już masz cztery Pokemony, no. Pokażę ci to miejsce. Nie chcę! Sam sobie spenetruję miasto. Ten pan, co on robi? O, ej, nie zauważyłem go wcześniej. <clears throat> um. Co? Ej, skąd wiedzieliście? Nie, w sumie, bo, bo, bo brzmi jak Rowan. Czekajcie. Zróbmy z niego Seana Connery. Skąd wiedzieliście? Yy, czy jak, jak, jak wam się udało unmaskować? A, unmask, odmaskować? Hmm, szukam odpowiedniego słowa. Jak wam się udało zdemaskować yy, członka międzynarodowej policji? Przepraszam bardzo, my tylko mieliśmy rozmowę. To jest Shady Man! O! Shady Penguin!
Heh, yy, więc yy, wasz, po, po, podobno tylko rozmawialiście. Yy, lepiej... Yy, wiem, że lepiej temu nie wierzyć. Nie, nie, nie. Yy, rozpoznaliście mnie. <clears throat> Nie interesuje mnie naprawdę jakiś policjant. Jest Looker, okej, nazywa się Looker. Nie, ten, ten głos nie pasuje mi do niego. <clears throat> Prędzej do Rowana, taki Sean Connery. Dostaliśmy V S Recorder. Naprawdę mnie nie interesuje, co on gada. Dlaczego on ma tak długą ścieżkę... Nie, nie chciałem powiedzieć dźwiękową. Dialogową. O, tam jest... A, młodszy jest w szkole dla trenerów. To za chwilę tam pójdziemy. Najpierw idziemy się oczywiście wyleczyć. Darmowe leczenie. Zastanawia mnie, czy są jakieś eventowe Pokemony w, pala- w Platinum. Wiecie, żebym dostał coś albo kupił. Bo to bardzo ważne. Bo to są darmowe poki, które mogę sobie łapać. O, tutaj na przykład jest jakiś Pokeball. Nie, nie, nie tu, tutaj leży. Old Amber! Ludzie! Mogę z tego mieć tego <clears throat> Aerodaktyla. Tylko oczywiście zmienionego na coś innego, ale mogę skamieliny ożywić. Jak się ożywia skamieliny w Platinum? A nie, tu nie mam wody. Nie! Nie mam nic do picia! O, dostarczyliśmy mu paczkę, dobra. To jest mapa! Są dwie. Dostaliśmy mapę. Świetnie. Czy chcesz ze mną walczyć? Poszedł sobie, dobra. Ja potrzebuję, będę potrzebował się dowiedzieć, co ty robisz? A, jeszcze nie mam wszystkich tych odpowiedniej ilości odznak, więc nie mogę tam pójść. O, tutaj jest jakiś koleżka. O, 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 jesteś Pokémon trenerem, potrzebujesz pokezegarka, super. <clears throat> Jest trzech klaunów, dobra, i muszę odpowiedzieć im na pytania. Tu jest jeden z klaunów. Czy Pokémon rośnie przez, przez pokonywanie innych i dostawanie expa? Jak najbardziej. I dostajemy kupon numer jeden, okej. Tutaj jest drugi klaun. Dobrze pamiętałem mniej więcej, gdzie są. Nie przeczytałem. A, że, że typy Pokemonów istnieją tak samo jak typy ataków. Dostaliśmy kupon numer dwa, świetnie. Teraz idziemy szukać trzeciego typa. Tutaj jest, skitrał się. A, czy Pokemon może trzymać item? Wiedziałem, że na wszystkie się trzeba zgadzać, no ale to nic. Dobra, mamy trzy kupony. Biegniemy do typa i on nam da pokezegarek, tak? <clears throat> Wow! Widzicie dokładnie, która jest godzina u mnie. Super, nie? On ma jakieś opcje chyba tak ogólnie. O! Widzę swoje party. To jest ilość kroków. Zajebiste. Kalkulator! siedem, jeden, osiem, trzy, zero. Jak się odwróci głowę, <laughs> to jest napis debil. <laughs> No ale nie potrzebujemy tych pierdół, wystarczy nam zegarek. Ten zegarek mi uświadomi, jak długo już gram. Dobra, tutaj jest Route dwieście trzy. O nie! Czy ja będę miał walkę z młodszym?
Venusaur! Przecież z Venusaurem sobie nie dam rady Quagsire, Swagsirem. Znaczy w sumie jest mała szansa, że on będzie miał roślinny ruch, a ja mam Fire Fang w sumie. Wiecie co, Smok... Smoczy? Aaaa! Swagsire! To był kryt! Swagsire! Ja mam... O Jezu, tylko jeden potion. Stary! Zelda. A ty się recharge'ujesz! Wypierdalaj! Swagsire. Flamethrower w sumie możemy użyć. Fire Fang mnie podpalił. Fasad. Dobrze, że ty nie miałeś yy, tego podpalenia na sobie. O mój Boże! Swagsire przeżył kryta na jednym H P i zdobył dwa dodatkowe za pomocą tego. No, za pomocą levelowania. O mój Boże! Ten zawał. W ogóle nie jestem pewien, czy odpowiadacie na te pytania dnia, które tam są po... Po prawej stronie. O tam. Ale fajny był dźwięk. Po prawej stronie są pytania dnia. Question of the day. Byłoby bardzo wygodnie, gdybyście odpowiadali na te pytania, jako że jeszcze nie wiem, w jaki sposób odpowiadacie, z hashtagiem. Hashtag Q O T D. No i myślę, że byłoby na pewno wszystkim wygodnie mniej więcej rozróżnić pytanie dnia i komentarz zwykły. Dusclops. Nawet wiem, jak cię nazwę. Wiem, jak cię nazwę, kolego. Mam nadzieję, że złapię cię. Ty jesteś strasznie bulky. Fire Fang przeżyjesz. Splash! Tak, na pewno cię tak nazwę. Na pewno cię tak nazwę. Biorąc pod uwagę dźwięk, jaki wydajesz, to nie ma innej opcji. Ja wiem, że jesteś samicą, ale... Chociaż nie... Nie! Dziewczyny nie pierdzą! Fu! Bold Nature, dobra, dobry jest. Counter ma! Mm. Pierd! Już cię lubię. Ale dziewczyny nie pierdzą. Nie rozumiem cię. Ej! On się może zmienić w Dusknoira. Dusknoir czy Dusknoir? François? Das, Dusknoir? Tak jak Gardevoir? Tak jak Au revoir? Tak jak... Nie wiem, kurwa, Sraczkostopła? W ogóle na górze możemy jeszcze złapać jakiegoś Pokemona. W tych krzaczkach. Route dwieście cztery. I będzie nim, nie patrzę tym razem. Ej, znam ten dźwięk, czekajcie.
Nie wiem, kurwa, jakaś legenda? Z... Kurwa! Legenda! No jasne! Nazwę cię legenda. Zaraz, Bibarel jest w sumie wodny. Rock Wrecker! Wiem, że on nie trafia często Cwel jeden. To jest straszne, co ja muszę dla... łapać. W sumie nie, biorąc pod uwagę, że to legenda, to wpiszę Lara Croft, legenda, wiecie, Tomb Raider legenda, kmi kminicie, mam nadzieję. Lara Croft. Będzie taka brzydsza Lara trochę. Ale mamy przynajmniej całą drużynę. Ten dźwięk Timid, czyli speed na rzecz ataku. Tak? No, w sumie tak. O Jezu. Curse, Flamethrower, Feint i Rock Wrecker. Nie powiem, nie jest tak źle, bo Feint, Feint ma w dupie e, priorytety typu Protect nawet i może zaatakować, więc całkiem spoko opcja. <gasps> Mogłem mieć już Soaringa, to nie... A, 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 e, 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 e. O Jezu, jaki bulk ja jestem, ja pierdzielę. Ja się bałem, że ja nie dam mu rady z tym moim defem, a tu proszę, dobra. Jubilife City. Hmm. Chcę wiedzieć. Muszę włączyć Google'a. O ile oczywiście nie zaczną mi nagle przychodzić wiadomości od wszystkich. Zaraz, zaraz, czy ja go w... A, złapałem tego Pokemona, dobrze. Mam go przy sobie. Dobrze, ale nie wiem, czy go chcę. <clears throat> Poczekam, aż się załaduje. Może zwiedzimy mniej więcej to miasto. Tutaj, nie wiem, co tutaj jest. A tu chyba się atak jakiś dostawało. Ta dziewczyna dawała atak, tak? A nie, Quick Claw, dobra, fajne. To obstawiam, że nic więcej w tym budynku nie będzie. Zaraz mi się załaduje internet na telefonie. I co nieco sobie odnajdziemy. Czy możemy tutaj iść na lewo do, na jakąś drogę nową? Mam nadzieję, że nas puści koleżka. <gasps> Ty koleś dajesz nam wędkę. Tak jest! Możemy złapać coś wodnego. Możecie przestać wszyscy pisać do mnie? Boże, ile wiadomości. To jest miejsce, gdzie możemy coś złowić. Pamiętam, że Shady Penguin w tym miejscu dostał Feraligatora i go pierdoła nie złapał. Old Rod. Dobra. Ok, Google. Pokémon Platinum Gift Pokémon. Zaraz zobaczymy Pokemony, które możemy dostać. A w międzyczasie złowimy. No jak to nic nie ma? Halo, poproszę, ja chcę coś złowić.
<gasps> Jest, dobra. Ale to za chwilę. Uwaga, co możemy dostać? Możemy dostać Togepi. No to jest Eterna City dopiero. Eevee, Porygon, Riolu. Czyli cztery Pokemony do dostania. Całkiem spoko opcja. Muszę wyłączyć jeszcze Wi-Fi. No i oczywiście łowimy tego Pokemona. Nie patrzę. Coś z pierwszej generacji. Nie wiem. Golem! Okej. Golema chcemy. Golem! Nie, kur... Nie, to chciałem kliknąć! Kuź... Aaaa! Mogłem mieć golema! To nie! Musiałem spierdolić. Mogłem mieć golema. No, to tak propos tego, że Shady Penguin tam nie złapał Feraligatora w Soul Linku, to ja nie złapałem w swoim Ultimate Randomizerze golema. Czuję się jak gówno w tej chwili. I musimy wyleczyć z powrotem naszego, tego, mm, naszego Swagsira. Okej, przynajmniej złapaliśmy dwa Pokemony. Dopiero pierwszego nie udało nam się złapać, bo jesteśmy pierdołami. Znaczy ja jestem pierdołą, znaczy wy nie. Wy tak trochę mniej. Pójdziemy sobie na Route dwieście trzy i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Ten koleżka będzie chciał z nami walczyć. Kricketot i Zubat, jesteś tego pewien? Nie, to jest Charizard! Ok, nie, nie Firefang, nie o to mi chodziło. Chodziło mi o Octazukę. Dziękuję. Dwunasty, trzynasty pra... I Gyarados. Uuu, panie. Może Smokescreen? X-Scissor. Dobra, czyli wiemy już, że nie warto na pewno wysyłać Zeldy. Ale za to nie mamy przeciwności... Ale mi zaskrzypiało krzesło. Nie mamy przeciwności, aby wysłać Grabiego i użyć Sparka, który jest czterokrotnie efektywny i rozpiernicza na amen. I właściwie Swagsire jest naszym najsilniejszym Pokemonem. Jednakowoż chciałbym... Nie, pierda nie wyślę teraz, nie ma opcji. A ja bym wysłał naszego Knucklesa. Ja potrzebuję dać mu Lucky Egga. Niech sobie chłopaczyna podexpi, bo nie widzę powodu, by nie. Tutaj jest jakiś ball i Luxury Ball. Dobra, czyli darmowy, e, darmowy Pokeball, czemu nie? Tutaj mamy jakiegoś koleżkę, który miał Shinxa, a tak naprawdę ma Chansey. No to jest idealny Pokémon dla nas, ponieważ Needle Arm... Znowu! O, Knuckles! A, Rollout. Ja wiem, że rollout będzie stra... Moonlight, srać to. Grabi dziesiąty level. Wiecie co? To jest ten moment, w którym ja wiem, że muszę sobie kupić potiony. Nie, ja wycofam tego Knucklesa jak na razie, ja wyślę Grabiego. Stwierdzam, że to chyba jest delikatnie lepszy pomysł, skoro Chansey może nas zajebać jak... jak gdyby nigdy nic. I ten ma Grotla. Normalnie bym się wycofał, gdyby nie fakt, że mam Twineedle. No miałem Poison Jab w sumie super efektywny.
High jump miss. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Poison Jab jest efektywny tylko na roślinę. Może zatruć jednakowoż. Ej, a Twineedle, na co mi Twineedle? Jeju. Biorę high jump missa. Trudno, najwyżej nie trafimy i umrzemy jak gówna. To jest kolejna trenerka. Superancko. Slowking. Uuu. A wiecie, co by mi się bardzo teraz przydało? Spark. High jump miss! A, trafił jednak. O Jezu, aż stukłem w pop filtr. <laughs> Dialga pada jak gówno. Uxie. No teraz by się naprawdę przydał. Może... O, fake out, super. Może Poison Jab. O, neutralny, bardzo fajnie. I Rotom. Czemu koleś ma trzy legendy? Znaczy Rotom już nie jest legendą, szczegół. Ale tak ogólnie był kiedyś brany za legendę chyba, tak mi się wydaje. Albo za eventowego Pokemona. Tutaj jest kolejna typiara, a z prawej mamy jaskinię, więc to oznacza nowego Pokemona do złapania. Wiem, że na Manectricu nie powinienem był zostawać. O, Speed ci opadł, spoko, stary. No ale to jest Manectric, to jest randomizer, to jest coś na pewno nie elektrycznego. Dobra, Grabi ma już trzynasty level, konkret. Wejdziemy sobie Zeldą na początek i wejdziemy do Oreburgh Gate. Nowym Pokemonem będzie... Nie mam pojęcia, coś elektrycznego. A, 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 a. Ogólnie jestem przeciwny trenowaniu starterów, ale jebać to. Jak nazwać Empoleona? Hmm. Poseidon? <laughs> Poseidon brzmi tak, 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 nie wiem, słabo. Czy ja nie nazwałem już pingwina Kowalski po prostu? Nie Cox. Nie Kokswalski? Nie. Cox, Kokswal... Kokswalski! Zajebiste imię! Nie Kokswal... Kok... Kokswalmi, tylko Kokswalski. Kokswalski. Genialne! Ty, koleżko, dajesz mi H M zero six. Okej. Czyli Rock Smash. Tak jest. Um, czy możemy coś sensownego tu zrobić, czy raczej powinniśmy byli się cofnąć? Mi się wydaje, że raczej idziemy tędy i dalej będzie następne miasto, do którego musimy dojść. Z Ponytą jest o tyle problem, że... O Jezu, zatoksykowała nas szmata jedna. Focus Miss. On czymś nie trafił, trudno, ja trafiłem. Focus Miss! Slakoth nie ma już Truant, co ciekawe, więc może być dosyć ciężko go pokonywać w przyszłości. Wyślę Knucklesa i go wyleczę, tak szczerze powiedziawszy. Nie, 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 nie chodziło mi o tym, chodziło mi o medycynę, tak jest, dokładnie. Ważny kierunek. Medycyna. Sandshrew kontra Sandshrew. Ej, w sumie on też ma Needle Arm.
A, on ma prezent, zapomniałem. Sandshrew się uczy prezentu. I ja mu go nie dałem, dobra, więc... Oreburgh City, okej. Mam nadzieję, że ten koleżka nie będzie trenerem, który chce z nami walczyć. Ej, w sumie on nam zaoszczędza truciznę. Ej, ktoś tu jest. No wiem, ale dobra, dobra. Mniej trucizny nas zeżre w drodze do Pokecentrum, więc, więc o tyle plus. Musimy znaleźć Pokemart i kupić w cholerę tych potionów. Niemniej jednak myślę nad pozbyciem się oczywiście z drużyny na przykład kogoś takiego jak, jak kim jest, no o, Lara Croft. Właściwie, właściwie jaką ty masz? Flower Gift. A ty masz Compound Eyes, czyli wzmacnia celność. Fajna abilitka. A ty, Ko Kokswalski. Impish, czyli special atak w dół. Szkoda. Leaf Guard, czyli w słońcu nie da się ciebie podpalić i sparaliżować, ani uśpić, ani nic. Superancko. Quick Attack, Nasty Plot, Body Slam i Nightshade. Jak na razie trochę gówniany moveset. Znaczy, no ten Body Slam i Nasty Plot w sumie cieszą, nie powiem. Niemniej... Sam nie wiem, wiecie co? Nie, nie chcę Lary Croft chyba jednak. Chyba jednak preferuję Kokswalskiego. Tak? Chyba tak. No, preferuję go. Mimo że jest to kolejny wodny Pokémon, ale w sumie już tamten też był wodny. A ten jest jeszcze stalowy, nie da się go zatruć, całkiem spoko opcja. Dobra, ile trwa ten odcinek? dwadzieścia trzy minuty. Myślę, że coś tu jeszcze mogę zrobić. Na przykład pójść do następnego miejsca i złapać Pokemona. To jest tutaj niżej taka pewna kopalnia, ale to za chwilę, ponieważ tutaj jest jeszcze ukryty przedmiot. Więcej niż jeden przedmiot. Old Amber kolejny! White Flute. Jaka jest w ogóle szansa, że na początku gry dostaniemy dwa Old Ambery? Czy tutaj jest... Tak, to jest tajny mushroom. Wiedziałem, że tu jest ukryty przedmiot. Nie wiem skąd, nie pamiętam skąd, ale wiedziałem, że tu jest ukryty przedmiot. Niemniej wchodzimy do jaskini, znaczy do, do, do kopalni i tu jest nowy Pokémon do złapania. Wpierw chciałbym zdobyć tego Pokebola, jakim jest Spooky Plate, czyli Arceus po raz kolejny nadchodzi. Niemniej, kolejny raz mówię niemniej, sprawdźmy. To brzmi jak jakiś, nie wiem, Dragonite. Mamoswine! Ej, no, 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 no. W Fire Red Backwards nie miałeś za bardzo okazji z nami poćwiczyć, w sumie tak samo jak Dragonite. Ale mieć Mamoswine'a w drużynie jest kuszącą opcją. Przetrwał i ma flinch. Not bad. Mamoswine, Twin Tusk Pokémon. Czy mam, czy mam cię nazwać Tusk? Masz pomalowany, pomalowane oczy.
Tak ostro pomalowane. Taka tapeciara z ciebie. Czy mam cię nazwać tapeciara? Tapeta cię nazwę. Tapeta. Tapeta! Tapeta! Wiecie, z japońskim akcentem, te sprawy. Dobra, chcę jeszcze zobaczyć naszą tapeta. Tapetę. Przepraszam. E, tapeta Nagasuka, takie rzeczy. W sumie Nagasuka mógłbym cię nazwać. E, albo... O Jezu, nie, ja wiem, jak powinienem był cię nazwać, nie. O Jezu, zrypałem. E, gdzie jest ten? Gdzie jest koleś od zmiany imion? Ja muszę znaleźć kolesia od zmian imion. Tapeta. Quirky Nature, neutralna. Snow Cloak po raz kolejny. Agility, Dizzy Punch, Force Palm i Fire Blast. Jednak nie wiem, czy chcę trenować tapetę. Jednak taka drużyna mi się bardziej podoba. Znaczy, te trzy Pokemony wodne bolą. Chyba jednak wywalę Kowalskiego. Kokswalskiego. Bo Swaxira bardziej pragnę w tej drużynie. Ale no, no sam nie wiem. Sam nie wiem. Tak czy inaczej zapiszemy tutaj. I myślę, że na tym momencie skończymy odcinek. dwadzieścia pięć minut myślę, że wam wystarczy. No, no to do zobaczenia w następnym materiale. Rozgromcie buton łapkowania. No i trzymajcie się. Cześć.